Tak, mam już wszystko podłączone. Napięcie zasilania do mojego sterownika. Napięcie jest trzydzieści jeden wolt. No to ruszamy. Jak widzicie, wirnik kręci, ale on ma problemy ze startem. Tak jak już tu wspomniałem, po prostu wirnik się klei do, do stojanu. A ma panewki takie są ceramiczne, one są wyrobione. Niestety on równo nie chodzi i on ma tendencję do klejenia się. Dlatego tak e, on wolno startuje.